Witaj, ślicznotko! Nikt tak nie mówił do Zezi, tylko ta pani, która nawet w największy upał potrafiła siedzieć w futrze i w czerwonej wełnianej czapce. Ławki na placu zajmowali biedni i często bezdomni ludzie. Zezia nieraz pytała rodziców, dlaczego tak się dzieje, że niektórzy ludzie nie mają domu i od razu zakazuje się dzieciom z nimi rozmawiać. Rodzice tłumaczyli, że w ogóle trzeba uważać na obcych, bo wśród nich mogą się zdarzyć ludzie niebezpieczni. Wyjaśniali też, że czasem bezdomni sami zasłużyli na swój los, bo byli niektórzy niedobrzy dla bliskich lub popełnili przestępstwo. Zezia uważała, że nikt nie zasługuje jednak na to, by spać w zimną noc na ławce.
To ja, Lula. Zastanawiacie się pewnie, co można robić w deszczowy i szary dzień. Jest taka piosenka, która mówi, że w czasie deszczu dzieci się nudzą. Ale ja się z tym nie zgadzam. Bardzo lubię deszcz. Mój nieprzemakalny płaszczyk i kalosze w kwiatki. Mam też parasol, czerwony w białe kropki. Uwielbiam wskakiwać w kałuże. Robi się chlap. Chlap i unoszą się kropelki podobne do małych, okrągłych perełek. Lubię wystawiać buzię na deszcz, ale na to nie pozwala mi mama. Mówi, że mogę się przeziębić. Dziś włożyłam swój płaszczyk oraz kalosze i wybrałam się z mamą do sklepu. Szłyśmy na skróty wąską, leśną dróżką i śpiewałyśmy. Deszczu, deszczu, kap, chlapu, chlapu, chlap. My się ciebie nie boimy i kaloszki, i płaszczyki, i niestraszny nam deszcz dziki. Wskakiwałam w kałuże i dotykałam mokrych liści, które poruszały się nad naszymi głowami. Deszcz może być naprawdę bardzo przyjemny. Trzeba tylko tych przyjemności poszukać. Ja to umiem.
Tak na co dzień trudno w to uwierzyć, szczególnie rodzicom naszych sympatycznych bohaterów. Nie znoszę tego gamonia, zapewnia Buba, patrząc na brata bliźniaka. Nie znoszę tej flądry, odgryza się Kuba, spoglądając z niesmakiem na siostrę bliźniaczkę. I w tym momencie wybucha zwykle awantura. Oczywiście pretekstem do kłótni może być wszystko. Pogoda, wybór programów telewizyjnych czy czekolada, którą podzielono zdaniem Kuby lub Buby nierówno. Ostatnio jednak bliźniaki toczą spór o jedno, a mianowicie, które z nich dostanie więcej walentynkowych kartek. A komu by się chciało przysłać ci kartkę? Uśmiecha się ironicznie Buba. Komuś, kto jest na tyle mądry, że nie wyśle jej tobie, warczy Kuba. Albo komuś, komu zapłacisz, bo inaczej nic z tego, chichocze Buba. A ty dostaniesz najwyżej ulotki i reklamy, krzyczy Kuba.
Czyli jak sobie radzić z niektórymi emocjami. Tytuł rozdziału: Wstyd. Jeden rzut oka na siedzące w milczeniu dzieci pozwoliły pani Miłce zorientować się, że coś jest nie tak. Tylko co? Wszystko dobrze? Zapytała, zerkając to na Bodzia, to na Rozalkę, to wreszcie na Zosię. Ale zamiast odpowiedzi doczekała się jedynie pełnej napięcia ciszy. Pani Miłka westchnęła. Nie po raz pierwszy musiała przyznać, że wiedza zdobyta na studiach w niewielkim tylko stopniu pomaga w radzeniu sobie z przedszkolnymi problemami. Rozejrzała się po sali, a potem, jak zawsze, gdy czuła zakłopotanie, odruchowo sięgnęła dłonią, by poprawić grzywkę. I wtedy... O Boże! Wyrwało się pani Miłce. No właśnie, przyznał Grześ, zapomniała pani o wałkach. Pani Miłka ze zgrozą spojrzała w lustro. Dopiero teraz zrozumiała, dlaczego pasażerowie autobusu wpatrywali się w nią z, tak, z taką natarczywością. Gąbczaste, czerwone wałki ładnie współgrały z coraz intensywniejszym rumieńcem na jej twarzy. Śliczny kolor, pocieszyła ją Rozalka. Moja mama ma żółte. Przyjechałam tak, przejechałam tak pół Warszawy, wybełkotała zaczerwieniona pani Miłka.